Jak powiedziała burmistrz Nysy Jolanta Barska, roboty na wieży to właściwie nie przebudowa, a budowa nowego obiektu. Wykonawcą robót była firma A S B U D Adam Szawełło z Nysy.
Realizacja polegała na stworzeniu całkiem nowej funkcji tej wieży. Z punktu widzenia budowlanego to zmiana nastąpiła diametralna ze względu na podział stropami tej wieży na wiele poziomów. Razem jest dziewięć poziomów. Najistotniejsze z punktu widzenia budowlanego problemy wynikały z zapewnienia izolacji obiektu, przede wszystkim tarasu oraz z izolacji termicznej, która jest całkiem nietypowa, bo jest wykonywana od wewnątrz.
Obiektem zarządzać będzie Nyski Ośrodek Rekreacji.
Wydaje mi się, że deptak, który się teraz tu wytworzył, bo ulica Tobruku też została odnowiona i jednocześnie sąsiedztwo Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, bo też są tu budynki uczelniane, powoduje, że chyba studenci będą teraz mieli bardzo blisko do, na możliwość, na spotkanie, na wyskoczenie w przerwach między zajęciami i posiedzenia zarówno w knajpie, czy w pubie, jak nazwiemy, albo przyjdą na fitness, posiłują się, skorzystają z sauny i potem wrócą z nową ochotą na zajęcia.
Ogłoszony został pierwszy przetarg na najem lokali użytkowych położonych w fortecznej wieży ciśnień.
Ja w tej chwili mogę powiedzieć, że są już dwóch oferentów się gdzieś pojawiło, dzwoniło, nawet byli tutaj na obiekcie, analizowali, oceniali. W przyszłym tygodniu mam spotkanie z dwoma, więc zobaczymy. Nyski Ośrodek Rekreacji ma obiekty, które raczej funkcjonują w miarę nieźle, więc mam nadzieję, że Wieża Ciśnień również pod naszą administracją ożyje i malkontentom udowodnimy, że da się tutaj coś robić.
Na dziewięciu poziomach w przyszłości powstaną taras i lokal mający pełnić funkcję Centrum Zdrowego Żywienia, lokal usługowo-rekreacyjny, gabinety odnowy biologicznej, a także taras widokowy i punkt automatycznej informacji turystycznej. Obiekt jest przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Dzisiaj już jeździła winda, która dostosowana jest do tego, żeby przez schody dostał się osoba niepełnosprawna do pierwszego poziomu, a potem już windą dostaje się na wieżę widokową. W związku z tym niepełnosprawni mogą chyba po raz pierwszy w Nysie oglądać się z wieży ciśnienia, z, ciśnienia, z wieży ciśnieniowej panoramę Nysy.
W ramach projektu przebudowana została również droga w pasie ulicy Obrońców Tobruku. Wokół obiektu powstały miejsca parkingowe, chodniki i alejki. Zagospodarowana wieża ciśnień ma stać się nową atrakcją dla turystów i mieszkańców.
Jako starostwo już wpisaliśmy wieżę jako obiekt dostępny dla turystów do, naszego, do naszej nowej publikacji, którą będziemy wydawali na przełomie września i października. Publikację o samochodowym szlaku turystycznym. Wieża ciśnień będzie jednym z elementów też na tym szlaku, a więc będziemy już pokazywać potencjalnym turystom, że mogą tutaj przyjechać, zobaczyć właśnie ten obiekt.
Z okazji otwarcia przygotowano wiele atrakcji, między innymi rajd rowerowy, możliwość wejścia na ściankę wspinaczkową, zwiedzanie fortów, występy i konkursy taneczne oraz turniej rycerski. Wszystko po to, by mieszkańców miasta i turystów przekonać, że wieża ciśnień to miejsce naprawdę atrakcyjne.
Myślę, że to będzie naprawdę atrakcja.
Kiedyś byłam tutaj, jak była jeszcze, jeszcze nie odremontowana.
No, zniszczona, a w tej chwili no, naprawdę cudowna.
No, uważam, że ten obiekt jest bardzo w tym wymiarze po tej renowacji imponujący.
Fajny widok, fajne miejsce, odosobnione, także, także na pewno, na pewno coś oryginalnego, innego niż, niż w centrum.